Przez poradnię przewija się mnóstwo pacjentów. To jest rocznie około ponad 11 tysięcy ludzi przez różne poradnie, bo to jest budynek poradni. Mamy tutaj i neurologiczną poradnię dla dzieci i młodzieży, poradnię dla dorosłych. I pacjenci są różni. Pacjentów mamy również z ułomnościami. I to nie jest dużo, bo to jest parę stopni, ale jest to problem. Jeżeli pacjent jest na wózku, jeżeli pacjent jest o kuli, jeżeli to jest matka na przykład z małym dzieckiem i wejście po tych stopniach stanowi ogromny problem. I miasto oczywiście w osobie reprezentanta pana prezydenta przekazało nam pieniądze, dotacje na podnośnik hydrauliczny. Dzięki temu mogliśmy zrobić bezkolizyjne wejście. Budynek jest tak usytuowany, że tutaj nie ma możliwości zrobienia ani żadnej windy, ani jakby osobnego podjazdu między innymi dla wózków. I również zrobiliśmy dzięki temu podjazd pod same drzwi.
Tego platformy
Można, tam są, my dla bezpieczeństwa wyciągnęliśmy te kluczyki, panie mają tutaj pilota i ja wolę, żeby personel jednak pilnował tego.
Czyli ktoś, kto przychodzi, wciska numer, tak?
Dzwoni, tak.
Dzwoni.
Dzwoni i panie tutaj od razu pomagają. Być może trzeba odpowiednio prowadzić wózek, tak?
Mhm.
No i proszę bardzo, bo to można posadzić na krześle, jeżeli ktoś czy na wózku, jeśli ktoś jest o kuli, czy jeśli musi, tak.
Ja rozumiem. Tak się składa, że
Pięknie wyjeżdża wózeczek, także nie ma
pojeździli.
I proszę zwrócić uwagę, bo
problemu.
Mamy w Bolesławcu dwa szpitale, co prawda żaden z nich nie podlega bezpośrednio gminie miejskiej, jeden jest powiatowy, drugi wojewódzki. My w tym roku wsparliśmy obydwa szpitale dotacjami. W przypadku szpitala powiatowego to były kwestie związane z działaniem oddziału intensywnej terapii, natomiast tutaj wsparliśmy działania szpitala, które pozwalają na to, że pacjenci niepełnosprawni będą mogli wejść do tych poradni. Rocznie z tych poradni znajdujących się w tym budynku korzysta 11 tysięcy pacjentów, więc na pewno wśród nich spora część to są osoby, które wymagają takiej platformy, czyli inaczej mówiąc narzędzia, które pozwoli dotrzeć do tego obiektu. Ja się bardzo cieszę, wygląda to ładnie, solidnie, dobry sprzęt. Kwota całości przedsięwzięcia, czyli tej platformy transportowej, przebudowy, wejścia i parkingu wyniosła 75 tysięcy złotych, z czego dotacja gminy miejskiej 55 tysięcy.
Jesteśmy niezwykle wdzięczni miastu za to, że wspomaga.